Dużo mówimy o tym, jak być eko, jak być zielonym w skali mikro, ale teraz porozmawiamy, proszę Państwa, o tym, jak to zrobić w skali makro, bo porozmawiamy o tym, jak elektrownia dotąd tradycyjnie węglowa przechodzi na energię słoneczną, na biogaz, na biomasę. Prezes zarządu Zespołu Elektrowni Pątnów Adamów Konin, Henryk Sobierajski jest moim gościem. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. No właśnie, jak wygląda transformacja energetyczna w Waszym wydaniu?
Witam Państwa. W naszym wydaniu jest to, tak jak pan redaktor powiedział, przejście z energii czarnej tak zwanej, czyli energii z węgla, w energię ozową, czyli fotowoltaika, biomasa, wiatraki. No to są nasze priorytetowe cele, więc będziemy starać się, aby energia, która z węgla wobec naturalnych warunków kończących się złóż węgla brunatnego w regionie konińskim, została zastąpiona energią zieloną. I to jest taki praktyczny, bardzo praktyczny i bardzo namacalny proces transformacji.
W tej skali w Polsce takich inwestycji jeszcze nie było, więc może trochę o liczbach, to znaczy o jak dużych pieniądzach mówimy, po pierwsze.
No, kwestia pieniędzy to są oczywiście miliardowe nakłady, natomiast tutaj kwestia pieniędzy jest jak zwykle w biznesie najważniejsza, ale również bardzo istotna jest, ponieważ jest to proces początkowy i taki pionierski trochę w wykonaniu zespołu elektrowni Pątnów Adamów Konin w skali kraju. Bardzo istotne jest współdziałanie nie tylko działalność biznesowa ZEPAK-u, ale również współdziałanie głównie ze stroną samorządową, oczywiście rządową, no i stroną społeczną. To jest bardzo skomplikowany, czterowarstwowy proces, w którym nie tylko pieniądze, ale i idea sprawiedliwej transformacji jest bardzo ważna.
Kiedy Konin, Adamów, Pątnów będą w całości zielone, jako producent energii elektrycznej?
To jest oczywiście sprawa dekad, nie pojedynczych lat. Natomiast no, szykujemy się, że za te 10 lat powinniśmy być już bardzo silnym producentem energii zielonej. W przyszłym roku planujemy otwarcie farmy fotowoltaicznej w Brudzewie na 70 MW oraz drugiego bloku biomasowego, bo już mamy jeden w elektrowni Konin. Także to będą nasze sztandarowe inwestycje roku przyszłego. A w następnych, no mam nadzieję, będziemy widzów Polsatu News informować.
Henryk Sobierajski, prezes zarządu Zespołu Elektrowni Pątnów Adamów Konin, był gościem Polsat News. Proszę Państwa, o tym jeszcze dzisiaj troszeczkę dłużej będziemy rozmawiali, bo to też przekłada się na miejsca pracy, więc gramy w zielone, ale nie tracimy pracy. Proszę z nami zostać.
Udamy się do strefy ZE PAK. Tutaj znajdują się namiot ZE PAK-u i podchodzimy do pana, który nam opowie o stanowisku ZE PAK, a szczególnie o tym rowerze, który teraz pokazuję. Rower wodorowy. Na czym to polega, jak to będzie działać, jak to będzie funkcjonować?
Więc rower wodorowy jest to takie urządzenie, znaczy taki rower, który wykorzystuje wodór do napędu. Wodór gromadzimy w butli wysokociśnieniowej. Ta butla jest ukryta w tym miejscu i po otwarciu zaworu wodór kierowany jest do ogniwa paliwowego. W tej części umieszczone jest ogniwo paliwowe, które zamienia ten wodór na energię elektryczną, która z kolei napędza nam silnik w rowerze. I w ten sposób możemy ułatwić jazdę użytkownika roweru. Został zintegrowany cały układ napędowy, czyli butla jako zbiornik, dopasowane do tego wszystkiego ogniwo paliwowe, które tak zostało dobrane, żeby umożliwić zasilanie tego zbiornika, jakim jest silnik elektryczny wbudowany w ten rower. Czyli gromadzimy... Znaczy, to jest rower ze wspomaganiem elektrycznym, więc to, na ile wystarcza, zależy od tego, jak dużo my wkładamy od siebie, a jak dużo oczekujemy od wspomagania. Jeżeli wykorzystujemy tylko wspomaganie i działa ono na pełnej mocy, to wystarcza na 100 minut ciągłej pracy w tej konfiguracji oczywiście i przy pełnym naładowaniu zbiornika wodoru.
Czy to jest prototyp, tak?
Tak, to jest prototyp, został zbudowany przez studentów w ramach grantu rektorskiego na Akademii Górniczo-Hutniczej w Kole Naukowym Fenek i to jest taki demonstrator też technologii, że możliwe jest zbudowanie takiego urządzenia i przeprowadzenie testów w miejscu użytkowania tego roweru. Produkowana jest tylko para wodna i ta para wodna jest bezpieczna dla otoczenia, no bo w żaden sposób nie jest szkodliwa.
Czy można się pokusić, że to będzie przyszłość za parę lat?
A czyli na pewno wodór jako nośnik energii, jako magazyn energii jest przyszłością. Czy to będą rowery, czy to będą samochody, czy to będzie kolej, tak, ciężki transport, czy to będzie magazynowanie wodoru w kawernach solnych, to wodór na pewno jest takim krokiem w rozwoju energetyki.
Pokazuję, jak właściwie, na czym polega, jak wygląda od kuchni energia wodorowa. Możemy to wszystko zobaczyć. Natomiast tutaj jest zrobiony przez studentów stworzony rower napędzany właśnie wodorem. Więc jest to wspaniałe przełożenie techniki na działające urządzenie. I to wszystko przez naszą zdolną młodzież.
Jesteśmy na pikniku ekologicznym w Uniejowie, w naszym ekologicznym miasteczku. Mamy tutaj mnóstwo atrakcji, mamy samochód przyszłości, który jest napędzany energią wodorową. Jest to samochód, który jak najbardziej sprawdzi się, już niedługo będzie na naszych polskich drogach. Mamy, słuchajcie, stanowiska, gdzie poznamy energię przyszłości OZE. Za pomocą tych paneli fotowoltaicznych jesteśmy w stanie wytworzyć energię dla małego gospodarstwa domowego. W tym naszym namiocie możemy poznać, jakie jest działanie dokładne paneli fotowoltaicznych, jak one działają, jak są przekazywane, jak nadwyżka prądu jest przekazywana do zakładu. Natomiast, kochani, tutaj się znajduje bardzo ważne stanowisko, które pokazuje energię wodorową od kuchni. Pokazuje ono, jak studenci stworzyli rower, który jest zasilany tą energią, który faktycznie jeździ jak najbardziej w praktyce. Na stanowiskach mamy również dla dzieci i dorosłych pokazy z odnawialnych źródeł energii, które pokazują, na czym to polega w najbardziej prosty sposób, żeby już od najmłodszych lat uczyć dzieci, że jednak odnawialne źródła energii są bardzo ważne nie tylko dla Polski, ale i dla całego świata. Inne atrakcje, które tutaj mamy, to są atrakcje bardziej też twórcze, które jak najbardziej zachęcają do ekologicznych działań. Tworzenie mydeł, mamy robienie lasów w słoiku, mamy sadzenie roślin, mamy malowanie toreb, mamy stanowisko naukowe o segregacji odpadów. Wyobraźcie sobie, że mamy również stanowiska, gdzie można wytworzyć samodzielnie prąd własną siłą mięśni. Jest to stanowisko rowerów, energorowerów, które im szybciej się pedałuje, tym napędzają samochody i te samochody mają wyścig. Mamy, kochani, również tutaj są pokazane najnowsze nowinki technologiczne, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii. Można się dowiedzieć, ile to kosztuje, można się dowiedzieć, czy warto, oczywiście warto. Można również zaznajomić się z całym mechanizmem działania odnawialnych źródeł energii.
Całe miasteczko liczy kilka namiotów.
Ja również serdecznie dziękuję, zapraszamy do Uniejowa.
Są to namioty zarówno ZE PAK SA, jak grupy Polsat, jak również Fundacji Polsat oraz także Cyfrowego Polsatu. Strefa również jest Polkomtela i to wszystko są firmy zaangażowane w program Czysta Polska, czyli w to, o co nam chodzi. Czyste powietrze, czyste środowisko i to, abyśmy mogli żyć lepiej, zdrowiej i bezpieczniej. Jest tu szereg atrakcji. Poza tym warto zwrócić uwagę na bardzo Dobre i przygotowanie organizatorów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Wszyscy posiadają maseczki, jest cała masa płynów dezynfekcyjnych, informacji, jak należy zachowywać się w tych miejscach. Jest coś dla młodych, coś dla starszych, wszelkiego rodzaju informacje, także jest to naprawdę bardzo profesjonalnie przygotowane. Tutaj młodzi ludzie próbują swoich sił, kto jak najszybciej pojedzie, to jest wszystko mierzone i sprawdzane. Z miasteczka grupy Polsat, ekologicznego miasteczka, pozdrawiamy serdecznie.